Witam w Farming Simulator 2013. Siemanko wszystkim, jestem Paw Dzik, a dzisiaj ze mną jest?
Maksiarz 6.
Tak, gramy w Farming Simulator 2013. Mieliśmy małe problemy techniczne, bo nagraliśmy dwa odcinki, tylko nagrałem to w innym formacie, bo próbowałem programu, w którym nagrywam actionem, jakby coś. Będziecie wiedzieć, bo jeszcze mam demówę taką i widać na filmikach. No i nagraliśmy dwa odcinki, okazało się, że się nie nagrało. No, nagrało się, ale w innym formacie. No jak widać, już trochę tu mamy zasiane, skultywowane. No i to co no właśnie, to co najważniejsze, kupiliśmy nowy siewnik i nowy kultywator.
No, kupiliśmy nowe rzeczy.
Ja wam tu pokażę ich dane. Już wam pokazuję. Sobie możecie zatrzymać filmik i sobie przeczytać. Tutaj jest kultywator. Proszę. Dobra. I siewnik to jest otóż ten. Tu możecie sobie zatrzymać filmik, sobie przeczytać. 3600 litrów, więc pojemności, szerokość 6 metrów, więc myślę, że będzie fajnie. Tamte stare siewniki, kultywatory zostawiliśmy, bo myślę, że się mogą przydać. Więc tak, my dalej tu kultywujemy.
Ze dwu na chwilę.
Dobra. My tu kultywujemy i lecimy dalej. Teraz tak, w tym co nie nagrałem,
No dobra jestem.
mówiłem, że modów w tym sezonie nie będzie. Mówiłem w pierwszej części pierwszego odcinka, mówiłem, że może będą. Ale nie, nie będą. Zrobimy teraz z takiej czystej gry ten czysty let's play, no let's play taki ten, z czystej gry, bez żadnych modów, bez niczego. A w drugim sezonie, tak, czysty LS, a w drugim sezonie dopiero będą mody.
Czysty LS.
Myślę, że tak to można zrobić.
I może własna mapa.
No i myślę, że zrobię własną mapę, będą tam dwa gospodarstwa, więc będzie takie to, no takie lepsze, przejrzyste, bo te co mapy widać na necie to nie są tak fajne, ładne. Nie jest to takie polska wieś, czy co to tamten, jaki temat wsi, ale jest to do bani. Nie, i teraz nie obrażam żadnych twórców, ale jednak Bo mapy z LS-a jako takie oryginalne są, mi się podobają. Co prawda są duże pola, nie jest takie za bardzo szczegółowe, ale jest nawet spoko, ale te wszystkie takie i od innych twórców, to nie dość, że są te przenikania przez budynki, no i są takie, to jest to takie,
Ja na żadnej mapie się tak nie spotkałem.
ale są przenikania na niektórych mapach przez różne drzewa w powietrzu latają.
No ale wiesz, no to...
No jest to jednak ten, ale jakby się chciało, to można to dopracować. I myślę, że mody będę wam udostępniać albo na sam koniec sezonu, albo zrobię jakąś paczkę w połowie, zobaczymy jak to będzie. Albo po prostu wam dam, albo dam wam linki do tego, albo zrobię bloga jakiegoś i się zobaczy jak to będzie.
Albo blog.
Jeszcze mamy czas. I teraz tak, ten pierwszy sezon, tak myślę te 30-50 odcinków max, może 70, 60. I jak to zrobimy, to zaczniemy, będziemy sobie tam przez miesiąc szukać różnych modów i będziemy tworzyć paczkę albo tak, albo damy wam ino linki, żebyście sobie ściągali, bo to jednak też te prawa autorskie, lepiej to udostępnić stronę, skąd to mamy wszystko, niż potem jakieś mieć kłopoty. Więc tak będzie, myślę, najlepiej. Dobra, kultywator odstawiam. Myślę, że to na razie takie wszystkie szczegółowe informacje.
A i wszystkie plony sprzedaliśmy.
Takie... No właśnie, wszystkie plony sprzedaliśmy. No nie wszystkie tam.
I z tych plonów mieliśmy...
Tam pszenicę, jęczmień i rzepak. I mieliśmy 124 tysiące. I tak, kupiliśmy ten nowy kultywator za 53 tysiące, o ile bodajże, i nowy siewnik za 58 tysięcy. No i mamy to, bo myślę, nie będziemy kupować teraz tego traktora, bo lepiej chyba ten kultywator, po co się tyle męczyć tym małym siewnikiem, nie? No i myślę, że tyle to tak na razie, takie informacje.
A ja powiem ci, że jak skończę to pole, to może będę leciał na te drugie.
No, możemy drugie zrobić.
To mi się wydaje, że wszystko rzepak zasiejemy.
Ale które? 17?
Wszystko, 17.
Nie, bo to za dużo roboty. Dziesiątkę jak już.
No ale chcesz mieć kasę? Trzeba mieć na kombajn albo na coś.
No tak, no ale to jednak trochę dużo.
No, no.
Jeszcze nam zeschnie.
Nie wiem teraz.
Ja myślę, że dziesiątkę. Ja już pójdę dziesiątkę zacząć siać.
Ale nie chcesz tym se posiać?
Dobra, to ty jedź.
Bo ty nawet nim nie siedziałeś.
No jeszcze nie. Dobra, to bierz mój traktor, tylko się nie tepaj. Ja wezmę se twojego.
Ja się nigdy nie trafię.
No i mam nadzieję. Bez tepania ma być. Ma być realnie.
Real.
Powiedzieliśmy, że będzie, to będzie.
To będzie, a nie będzie.
No to będzie, będzie. Ze Śląska każdy może. No i macie już takie pierwsze info, jesteśmy ze Śląska. Nie powiem jak wam jakie miasto.
A ja powiem.
Co ty powiesz? No to jeszcze mamy czas na takie info szczegółowe. Bo potem... Co prawda nie mamy dużo widzów, że się będą na nas rzucać jak to inni, ale jednak dane lepiej ich nie podawać.
No to
No to potem nie wiadomo, co to jest się dzieje.
można podać. Można podać i tak nie będą wiedzieć jaki ten.
No ale...
Jaki wygląd twarzy, bo nie powiem, nie pokażę.
Wiesz, może tam kiedyś pokażemy twarz na vlogu albo na czymś.
No może.
Jak tam jakieś konkursy może będą. No właśnie, co do konkursów.
I ten opryskiwać?
Na razie zostaw. Leć na dziesiątkę z tym kultywatorem. Siewnikiem. Co do konkursów.
Ej, mamy problem.
Jaki?
Mój brat chrapie.
Co?
Mój brat chrapie.
Twój brat chrapie? Naprawdę?
No.
Weź mu wsadź zatyczki do nosu. Do nosa, nosu, nosa. No.
O dobra, przestań, chyba usłyszał.
<laughs> No, nagrywamy to o godzinie 5 po północy.
O, trzeba zaraz wejść na MTA.
No fuck. Już jest gdzie... A nie. Sorry, 8.
A to nie muszę wejść dokładnie o tej. To gdzie mam jechać z tym?
Już.
To nie będę jechał. Z kultywatorem przecież nie muszę jechać.
No nie, siewnikiem. Się pomyliłem. Na dziesiątkę. Już mamy 8 minut nagrane, więc jeszcze połowa. No, jeszcze te 6 minut. Zakończymy ładnie.
No.
I będzie gites malines.
Majonez, a nie majonez.
Malines, majonez, jedno i to samo. To nie wiem, robimy cięcie?
Robimy.
Dobra, to ja robię cięcie i spotkamy się za.
Za pół godziny może nie.
Wy za pół sekundy, a my za pół godziny, więc do zobaczenia po cięciu.
Pust.
I po krótkim cięciu.
Witam po krótkim cięciu, dla nas godzina, dla was sekunda. A więc tak, ja już jestem w połowie, no, połowę dziesiątki już zasiałem. Szesnastka jest zasiana, jeszcze dziesiąteczka tam jakieś parę tych. No, takich, no tam.
Ty jesteś na dziesiątce?
No a na czym?
To czemu ja cię szukam? A nie popatrzę, nie mówisz.
No i jestem tak, i na dziesiątce jeszcze nam trochę zostało. Coś sobie będzie nam rosło. Ja to jeszcze będę siał. No i tak. Co tu powiedzieć? Tak, to jest druga część pierwszego odcinka. I w drugim odcinku będziemy... Co będziemy? Będziemy ścinać rzepak. Co prawda mamy jeden kombajn, ale myślę, że sobie poradzimy.
Chyba że nazbieramy poza kadrem, czy tam tak powiem, na nowy kombajn.
Ale myślę, że... Nie, myślę, że sobie tym jednym poradzimy jakoś. No, bo to tak, na samym początku już dwa kombajny. No, poradzimy sobie tym jednym. To są dwa małe pola, bardzo małe pola. Więc myślę, że się nam uda. Nie, żartuję, duże pola to są, ale jednym kombajnem to spokojnie oblecimy. Nie, Maksiarz?
Może.
Może, na pewno.
Może.
No to co? Myślę, że tak za... No fuck, zaś to... A nie, załączyłem, dobra. Myślałem, że nie załączyłem stopera.
Ej, ty widzisz mnie?
No, jesteś obok mnie. Jesteś między ciągnikiem a siewnikiem.
Widzisz, patrz, tyłem. A nie, nie.
No ładnie, ładnie, ładnie. Normalnie szerokości.
Dzięki.
No, tak. No to co? Nie wiem, czy wszystko powiedziałem, czy nie. Najwyżej w drugim odcinku wam jeszcze coś powiem, jak zapomniałem. Na dzisiaj już chyba koniec, dzisiaj już nie nagrywamy.
No, bo już jest która godzina?
No jest już 41 po północy. A że mieliśmy ten problem techniczny, to się wkurzyłem trochę. No ale nie takie rzeczy się działy, nie takie powody też były. Było nieraz gorzej. Więc myślę, że...
Ej,
Co mówiłeś?
ten siewnik jest pusty w środku.
Tak?
Czekaj chwilę. No jedź. Czekaj.
Więc myślę, że będziemy kończyć.
No.
No i
Czemu ty masz po raz któryś mi ten traktor?
nie wiem, tak jakoś. Tak jakoś se wpadło do moich rąk. Dobra, to co? My kończymy, nie?
No. No.
A więc dzięki za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Subskrybuj.
No i cześć, ja się z wami żegnam, Maksiarz się żegna, siema.
Żegna.
Nara. Dzięki za oglądanie i zapraszam do lajkowania i komentowania.